Dzisiaj trzynastego października odbył się koncert Totus Tuus Międzynarodowego Festiwalu Muzycznego. Koncert ten odbył się z okazji czterdziestej szóstej rocznicy wybrania na papieża świętego Jana Pawła drugiego. Wystąpiły cztery chóry. Dwa chóry włoskie, które pochodzą z tej właśnie parafii i pomagają przy mszy i przy różnych uroczystościach tutaj w Ostii, oraz dwa chóry polskie. Jeden chór Somus Fidei um, pomaga przy mszy polskiej tutaj w tej parafii, a drugi chór kameralny Hubs przyjechał specjalnie ze Szczecina, aby śpiewać na tym festiwalu.
Non abbiate paura. Dentro l'uomo, solo lui lo sa. Oggi così spesso l'uomo non sa cosa si porta dentro, nel profondo del suo animo, del suo cuore. Così spesso è incerto del senso della sua vita su questa terra.